Noc przed Halloween. Godzina 22. Złoczyńcy! To będzie dla nas wielka noc! <laughs> Ten opuszczony dom to będzie nasze centrum operacyjne! Chcę, żebyście udali się do Kaboom City i przynieśli mi wszystkie cukierki, które schowali superbohaterowie!
Ale szefie, a nie lepiej ukraść generator elektrosoniczny? Albo kwantyfikator termiczny? Czy to nie jest trochę śmieszne kraść cukierki?
Głupcy! I dlatego to ja jestem liderem! Jeśli jutro wieczorem nikt nie będzie miał słodyczy, nie będzie cukierka albo psikusa i mieszkańcy Kaboom City zwrócą się przeciwko nim! Jestem arcyłotrem! <laughs> Ha, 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 ha!
Nie wiem, co mnie bardziej przeraża. On czy ten dom?
<laughs>
Słuchaj, ten dom, gdzie mamy spotkanie...
Nowa siedziba? No, to co?
Nie podoba mi się. Mam złe przeczucia.
Nie gadaj głupstw, bo tylko mnie denerwujesz. No, dalej, idziemy.
Ale to rezydencja Grafona. Tu mieszkają duchy minionych SuperZings. Ludzie mówią, że dochodzą stąd różne dziwne dźwięki.
Duchy? Co ty wygadujesz? Ucisz się, bo nas usłyszą.
Gdy Grafon walczył z Mikronem, ten natarł na niego z pełną mocą ogłuszającego ataku. I obaj zniknęli. I słuch po nich zaginął. Hej, poczekaj na mnie!
Ty poszukaj tam, ja zajrzę tutaj. <laughs> Co robisz?
Boję się.
Nic dziwnego. Z tymi opowieściami o duchach. Jeśli ktoś się obudzi, wpadniemy w tarapaty. Idziemy szybko. Włóż co się da do tego worka. Ja zabiorę to.
Ojej, chyba moje cukierki się ruszają.
Nie zaczynaj od nowa. Chyba wracamy jako ostatni.
Już jesteśmy!
Już jesteśmy! Wreszcie! Czekaliśmy tylko na was. Dziś w nocy odnieśliśmy wielki sukces.
Te pioruny i grzmoty nieźle dają w kość.
Zobaczmy, co nam przynieśliście. Ale, ale, co to jest? To jest o wiele lepsze niż się spodziewałem. <laughs> Ha, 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 ha!
Mówiłem, że coś się rusza w worku.
Co wy knujecie? I tak już nic na to nie poradzisz, ale jutro Kaboom City będzie obchodzić Halloween bez słodyczy! Wykończyć go!
Och nie, nie mam mojego patyka, a do tego jestem w piżamie.
Dobra, dosyć tego! Co to za hałasy?
Czy jesteś duchem SuperZingsów minionych?
Co? Co mówisz? Że są mnie miliony? Przepraszam, jestem trochę przygłuchy.
Czy jesteś duchem Grafona?
<laughs> Uwierzyłbyś w to? Nie, nie jestem duchem, ale jestem grafonem. Nie dosłyszę po mojej ostatniej walce. <laughs> Ale dziś nie mogłem spać przez burzę i pioruny, więc zszedłem na dół na odrobinkę gorącej oliwy. <laughs>
No i uratowałeś mi życie. Dziękuję. O nie, musimy zwrócić cukierki.
Tak, mój chłopcze, trzeba odwijać papierki. Weź sobie jednego i chodź ze mną. Usiądź tu koło mnie, pogawędzimy troszeczkę. Widzę, że także jesteś liderem. Opowiem ci więc o mojej ostatniej bitwie. Co za epicka bitwa! Wszystko zaczęło się, kiedy Mikron natarł na mnie z pełną mocą ogłuszającego ataku.
O nie!
Próbowałem się uchylić, ale mnie dorwał i nie bardzo wiedziałem, co robić dalej.